Siemanko, witajcie na kolejnym vlogasku swojego ulubionego profesora z internetu, czyli profesora Chrisa. W dzisiejszym filmiku poruszę temat, dlaczego diesel mało pali i dlaczego traktor jest na benzynę. Słuchajcie, tematy, o których będę dzisiaj mówił, są naprawdę mega ciekawe. I pomimo, że pytanie, które jest tutaj tytułowe w tym odcinku, wydaje się takie być no, banalne i poruszane przez miliony, miliony osób, mam nadzieję, że tym filmikiem rzucę Wam troszeczkę inne światło na świat benzyn i diesli i pokażę Wam trochę z innej strony, o co w tym wszystkim chodzi tak naprawdę, ale też porozmawiamy sobie o fajnych, klasycznych rozwiązaniach. Klasyczne traktory też będzie miało to swoje miejsce tutaj w całokształcie, w całej tej historii. Słuchajcie, jest taka rzecz na tym całym naszym świecie, na tej naszej planecie Ziemia. O tę rzecz są wojny i jakieś inne konflikty, jakieś zamachy terrorystyczne, jacyś, jakieś typy chodzą w turbanach takich biegają tam, byli pasterzami, a teraz mają Rolls Royce'y, Maybachy i tak dalej. Clue całym dzisiejszego odcinka jest właśnie ropa naftowa, bo to ona jest odpowiedzią na te wszystkie pytania, czyli dlaczego diesel mało pali, dlaczego benzyna pali więcej, skąd te wszystkie różnice jakieś tam konstrukcyjne, takie tłoki, takie tłoki, takie bloki, takie małe bloki, grube korbowody, małe korbowody, wtryskiwacze, świece zapłonowe, kolektory dolotowe. Były sobie dinozaury, kiedyś chodziły po naszej planecie i dinozaury niezdrowo się odżywiały, poumierały sobie, zapadły się tam pod ziemię, zasypał je gruz <laughs> budowlany i zmieniły się te formy organiczne, to też z roślin, innych takich pierdół, powstała ropa naftowa. Teraz, po wielu latach, tak dokładnie to jest precyzyjna liczba, po wielu latach my, ludzie, cywilizacja ludzka, tę ropę naftową wydobywamy i tworzymy z ropy naftowej paliwa. Jakie tworzymy paliwa? Oprócz tych, które możecie znaleźć na stacji paliw tam, no i z instrybutora sobie wlać. Są jeszcze jakieś inne pierdoły, jakieś paliwa do jakichś maszyn przemysłowych, do jakichś tam statków, jakieś tam są inne głupoty, to tego trochę produkują. Ale generalnie my masowo, ludzie, poruszamy się używając tych paliw, które mamy dostępne na stacjach paliw. Słuchajcie kochani, z czego wynikają te różnice w spalaniu między benzyną a dieslem? O L P G jeszcze nie będę mówił tutaj. Potem przy traktorach będę mówił o L P G. Ale też nie łączcie traktorów z L P G. Jeśli rozpatrujemy różnicę w spalaniu między benzyną a dieslem, no to mamy dosyć szer-, szeroki temat, bo przede wszystkim tak, różnica w kaloryczności paliw. Diesla mamy piętnaście procent więcej energii niż w przypadku benzyny. I to już jest pierwszy bardzo ważny wyznacznik. Kolejna sprawa to jest to, jakie są różnice konstrukcyjne. Różnice konstrukcyjne wynikają po prostu z właściwości paliw, bo diesla nie damy rady zapalić iskrą, nie damy rady zapalić ropy świecą zapłonową w cylindrze, nie ma szans. A z drugiej strony benzynę, czy damy radę zapalić, e, wysokim ciśnieniem, jak jest w dieslu? Tak, damy radę, ale nie jesteśmy w stanie kontrolować takiego procesu spalania, więc to ze sobą totalnie nie pasuje. I dwa rodzaje paliwa, diesel i benzyna, wymusiły po prostu konstruowanie tych różnych konstrukcji, rozwijanie tych różnych konstrukcji. I to nie jest tak, że ktoś sobie wymyślił silnik lub jakieś rozwiązanie, jakąś technologię, common rail, wtrysk rozdzielaczowy, czy też wtrysk benzynowy, czy gaźnik i do tego sobie wymyślił teraz paliwo i powiedział, o, zbudujemy taki silnik, a potem do tego silnika, y, tam paliwo będziemy sprzedawali. To tak totalnie nie działa. To jest tak, że mamy takie paliwo, bo to nam dała natura. To mieliśmy zakopane głęboko w ziemi, wykopaliśmy, zrafinowaliśmy to. Tam nie powstają jakieś cudawianki, to jest rafinacja, po prostu. Tam nie tworzy się coś nowego, to jest po prostu rafinowane, czyli oddzielane. Z tej ropy naftowej są oddzielane różne substancje, od najlżejszych do najcięższych. To wszystko. I to my wykorzystujemy na stacjach paliw, więc to do paliwa powstają różne konstrukcje mechaniczne, a nie odwrotnie. I teraz jak na każdym filmiku na temat różnic między benzyną a dieslem powinienem powiedzieć o takich rzeczach, że sprawność silnika jest inna. Sprawność silnika diesla jest inna niż silnika benzynowego, ale to właśnie wynika z konstrukcji tych jednostek, konstrukcji, która jest wymuszona czym? Paliwem. Paliwem, do jakich te konstrukcje spalania, do, do pracy na jakim paliwie te konstrukcje zostały zaprojektowane. Także sprawność silnika diesla jest wyższa niż silnika benzynowego i też jest to temat szeroki, bo nie ma takiej żelaznej zasady, ponieważ dzisiaj współcześnie powstają tak różne technologie, tak różne jednostki, które zwiększają, zmieniają tę sprawność, że naprawdę to kosmo-, kosmosy powstają. No, mamy teraz bezpośrednie wtryski benzyny i naprawdę te silniki są żyłowane na maksa. Ten downsizing tak zwany, co nie? No to te jednostki miniaturowe, turbodoładowane z bezpośrednim wtryskiem, gdzie jest kontrolowane ciśnienie w cylindrze na bieżąco. To już są naprawdę kosmiczne technologie w waszych samochodach, którymi sobie na co dzień jeździcie. Także temat jest szeroki, ale w tym odcinku chciałem wam naświetlić po prostu to, z czego to wszystko wynika, cała ta natura tej mechanicznej rzeczy, różnic między benzyną a dieslem. Teraz zadacie pytanie, kurczę, jeśli to wszystko chodzi po prostu o paliwo, ja pierdzielę, to dlaczego by nie zrobić na przykład samochodu, który byłby na prąd i byśmy czerpali energię yy, ze słońca, bo słońce świeci w dzień, co nie? Świeci tak bez sensu, totalnie, no bez sensu. Po co ono tam świeci cały dzień? Głupie. Jak można by na prąd je zamieniać, co nie? Idea jest piękna, ale problem w sumie do tej pory jest spory. Mimo takich samochodów fajnych jak Tesla, co nie? Jedna wielka propaganda. Nie powiedziałem tego na głos. Problem jest w magazynowaniu energii największy. Nie jest problem, żeby sobie tę energię pozyskać ze słońca, no bo możemy tam dziesięć hektarów paneli słonecznych stawiamy, stawiamy, spoko. Zbieramy w dzień tę energię, ale co mamy z nią zrobić? To jest problem. Magazynowanie energii, żeby ją później wykorzystać. Z tego co wiem, to jak są elektrownie, co nie, jakieś takie, to też jest problem, bo my tego prądu używamy y, też nie tak, że cały czas miasto, powiedzmy, nie używa sobie cały czas takiego, takiego samego poziomu prądu, tylko na przykład w dzień, kiedy fabryki i tak dalej, wszystko pracuje, no to pobór jest duży, a potem nagle spada, no i wiecie, ta elektrownia musi zmieniać wydajność i to jest, to jest duży problem. problem. No to teraz powiecie sobie, no dobra, to tam już pal licho z tym prądem, bo to baterie te litowo-jonowe, to Chińczycy mają największe zasoby litu i trzeba by się z nimi dogadywać, a to trzeba by ryżu trochę nahodować, żeby mieć na przekupstwo i to ciężki temat ogólnie jest, co nie? L P G, idealne paliwo. L P G jest odpadem. Jest odpadem w procesie rafinacji ropy naftowej. Oni to w ogóle wywalają. Problem jest taki, że, paliw-, że L P G jest trochę gównianym paliwem i <laughs> o tyle, o ile nadaje się do współczesnych nawet, no nie powiem, do współczesnych silników benzynowych, nawet tych z bezpośrednim wtryskiem benzyny, L P G nadaje się, możemy zamontować taką instalację. Niestety problem z tym paliwem jest taki, że jak do tej pory nikt nie zrobił jeszcze samochodu, który by po prostu na L P G tylko był. I teraz powiem Wam tak, takie postscriptum, takie małe, na boku Wam tak powiem, że ja planowałem, <laughs> miałem taki projekt w głowie i był to samochód tylko na L P G i miały być przeróbki mechaniczne zrobione w tym samochodzie tylko pod L P G.
Ten projekt już miałem trzy lata temu zaczynać i nie zacząłem nawet. Nie zacząłem, inne sprawy miałem na głowie, ale jeszcze mi troszeczkę chodzi po głowie, żeby ten temacik ruszyć, żeby zrobić auto tylko na L P G, żeby było. Generalnie reasumując, problem z L P G jest taki, że nie dałoby się takiego samochodu za bardzo użytkować na co dzień, żeby on był tylko na samym L P G. Jako dodatek do samochodu benzynowego spoko, ale samo L P G jest zbyt słabym paliwem, żeby tylko na tym zrobić samochód, żeby kontrolować w pełni ten proces, tę pracę silnika na gazie, no tak zwanym gazie, gazie. No to przechodzimy teraz do tematu klasycznych traktorów i skąd się wzięły traktory na benzynę. W T F! Traktor na benzynę? Czemu kiedyś były traktory na benzynę, a teraz już nie ma traktorów na benzynę? O co tutaj w tym wszystkim chodzi? Słuchajcie, po wojnie, po pierwszej wojnie światowej już był problem z paliwem. Co zaczęto robić? Zaczęto produkować silniki na naftę. Nafta była paliwem, nafta była używana jako paliwo. Problem z naftą był taki, że nafta miała bardzo małą wartość oktanową, więc co robiono? Moje Volvo, które, które widzieliście, które teraz odbudowuję, ono ma bardzo niski stopień sprężania. Volvo czy Fordsony, one mają stopień sprężania pięć do jednego, sześć do jednego. To jest po to, żeby ten traktor mógł pracować na nafcie. To w tamtych latach miało troszeczkę inną nazwę, być może miało troszeczkę inny skład, tego nie wiem za bardzo, nie żyłem w latach, nie wiem, czterdziestych czy tam pięćdziesiątych. W każdym razie te konstrukcje były przystosowane do działania na nafcie. Zasada użytkowania była taka, że nie dało się za bardzo odpalić takiego pojazdu na nafcie, więc trzeba było nagrzać najpierw silnik na benzynie, czyli zalewało się benzynę, odpalało się sprzęt na benzynie, następnie uzupełniało się naftę do zbiornika. I tak jak zauważyliście w moim Volvo, jak jest skonstruowany kolektor ssący. Kolektor ssąco-wydechowy jest. Kolektor ssący jest połączony z wydechowym. Zwróciliście na to uwagę w komentarzach, ale nikt nie napisał, o co w tym chodzi. Po to ten kolektor stanowi jedność, żeby gaźnik się rozgrzał, żeby rozgrzać dolot na maksa, żeby nafta odparowała, bo oczywiście tak jak benzyna nie spala się w formie ciekłej, musi odparować. Paliwo musi odparować, zmieszać się z powietrzem, wtedy może nastąpić spalanie takiego paliwa, może nastąpić praca silnika i stąd właśnie taka konstrukcja. W starych traktorach benzynowych tak naprawdę chodziło o kryzys paliwowy, o to, że nie było benzyny, czy też była droga po prostu ta benzyna, bo wojna, te sprawy, ludzie się zabijali jak zwykle bez sensu. No i po prostu wymyślili sobie, że będą traktory na naftę. Później lata sześćdziesiąte, no to już Na olej napędowy zaczęły być produkowane traktory, no bo wiadomo, wyższa sprawność i tak dalej. No i do tej pory olej napędowy króluje w rolnictwie, tak można powiedzieć. Króluje olej napędowy i wiecie, samogonka. Mam nadzieję, że tym filmikiem otworzyłem Wam troszeczkę oczy na świat motoryzacji i na różnice, jakie są między benzynką a dieslem. Zrozumieliście, o co chodzi tak naprawdę, że oczywiście tak, mają znaczenie te rozwiązania konstrukcyjne, common raile, jakieś pompowtryski, pompy V P, albo jakieś Lukasy dziwne, inne, albo zwykły gaźnik w benzyniaku, czy też wielopunkt, czy jednopunkt, czy sondy szerokopasmowe, czy wąskopasmowe. <laughs> No masakra, tego jest po prostu cała masa. Ale chodziło mi w tym filmiku o to, żebyście zrozumieli, że źródłem tego całego bałaganu są te dinozaury, które kiedyś tam umarły i dzięki którym mamy to czarne złoto, dzięki któremu mamy wojny, ataki terrorystyczne i inne takie różne pierdoły, ale też dzięki którym możemy swoim autkiem pojechać na dupy. I to jest chyba najpiękniejsze w tym wszystkim. No i możemy też pojeździć traktorem, co też jest dosyć istotne i ważne. I słuchajcie, teraz na koniec jeszcze ważna informacja. Ktoś z Was napisał w komentarzach, że Chrisie, zrób filmik na temat jeden dziewięć T D I. I właśnie ten film, który obejrzeliście w tej chwili, jest pokłosiem tamtego komentarza, ponieważ pracuję nad filmikiem na temat jeden dziewięć T D I i teraz informuję Was o tym, że pracuję nad takim filmikiem i chciałbym, żebyście w komentarzach napisali, napisali, co chcecie wiedzieć na temat silników jeden dziewięć T D I. Na pewno chciałbym się skupić na latach dziewięćdziesiątych, kiedy silnik T D I wszedł. Jaki to był przełom w motoryzacji i to było fajne. I dlaczego do dzisiaj T D I to jest po prostu mega. Także piszcie w komentarzach, co chcielibyście wiedzieć, co chcecie powiedzieć, może jakie są wasze doświadczenia właśnie z silnikami jeden dziewięć T D I. Raczej bym się skupił na tych, chciałbym to oddzielić troszeczkę, na te na pompach i te na pompowtryskach, żeby to troszeczkę potraktować oddzielnie, ale to już dla Was zostawiam takie pole do manewru, żebyście w komentarzach napisali, jak widzicie temat jeden dziewięć T D I, czy bardziej się skupić na rozwiązaniach technicznych, czy też na historii. Piszcie w komentarzach. Dzięki bardzo za oglądanie i pozdro. Do następnego odcineczka. Narka!